Pewnie wiecie, jak uciążliwe jest hodowanie kurczaków. A co powiecie na mechanizm, który zrobi to za was? Najpierw wykop dół. Długość i szerokość według uznania. Głębokość dwa. Teraz tory. Zasilane. Kiedy już położysz zasilane, połóż zwykłe. Pamiętaj, żeby wózek jeździł slalomem. Zasilane tory trzeba jeszcze zasilić, najlepiej czerwonym kamieniem. A potem wyprowadzamy tory. Obudowujemy i robimy ściany. Będziemy jeszcze potrzebować dozownika. Przyda nam się jeszcze lej, a właściwie kilka lejów. Ustawiamy leje. No i teraz generator zero jeden. Do generatora zero jeden polecam użyć detektora. Teraz stawiamy tory i musimy je wepchnąć na leje, najlepiej tłokami. I puszczamy wagonik z lejem. Specjalnie stworzyłem teraz kury, ale załóżmy, że jakaś kura zniosła już jajko. Dzięki tej automatycznej hodowli kurczaków kury cały czas będą się mnożyć, a ty nie musisz nic robić.